Czy wiesz, że większość mężczyzn regularnie myli się co do tego, czego naprawdę pragną kobiety? I nie chodzi wcale tylko o seks. Dziś obalimy kilka mitów, które niszczą relacje i pokażę Ci, co kobiety naprawdę mają na myśli, kiedy mówią „nic się nie stało”. Zostań do końca, bo ostatni punkt potrafi całkowicie zmienić dynamikę związku. Cześć, tu Echo Ciała. Kanał, na którym mówimy o seksie, relacjach i ludzkiej bliskości bez wstydu, ale z wiedzą. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Czego naprawdę pragną kobiety? I zanim ktoś pomyśli, aha, kolejny film o sztuczkach w łóżku, nie. To będzie znacznie głębsze. I właśnie dlatego warto oglądać dalej. 1. Zacznijmy od największego mitu. Wielu mężczyzn wierzy, że kobiece pragnienia są tajemnicze i sprzeczne albo niemożliwe do ogarnięcia. Seksuologia mówi coś zupełnie innego. Kobiece potrzeby są spójne, ale często ignorowane. I tu pojawia się pierwsza ciekawostka. Badania pokazują, że kobiety dużo rzadziej narzekają na brak seksu niż na brak jakości relacji. Zadaj sobie pytanie, kiedy ostatnio naprawdę słuchałeś, zamiast czekać na swoją kolej do mówienia? 2. Bezpieczeństwo emocjonalne. Fundament wszystkiego. Kobiety pragną poczucia bezpieczeństwa emocjonalnego. I nie, to nie oznacza bycia miłym chłopakiem bez charakteru. Chodzi o coś zupełnie innego. Bezpieczeństwo to świadomość, że mogą mówić o emocjach bez bycia wyśmianą, nie zostaną zignorowane, gdy coś je boli. Ich granice są respektowane. Co ciekawe, gdy kobieta czuje się bezpieczna emocjonalnie, jej potrzeby seksualne często naturalnie rosną. I to jest moment, w którym wielu widzów mówi: czekaj, serio? Tak, serio. I to dopiero początek. 3. Bycie wybraną, nie tylko posiadaną. Kolejna rzecz, o której rzadko się mówi. Kobiety chcą czuć się wybrane każdego dnia, a nie tylko zdobyte raz. To subtelna, ale potężna różnica. Nie chodzi o zazdrość czy kontrolę, ale o sygnały w stylu lubię spędzać z tobą czas. Interesuje mnie, co myślisz. Jesteś dla mnie ważna. Mała ciekawostka. Wiele kobiet deklaruje, że najbardziej pociągające momenty w relacji dzieją się poza sypialnią. Zaskoczenie? Zostań ze mną, bo zaraz przejdziemy do tematu seksu. I to w bardzo konkretny sposób. 4. Seks, ale nie tak jak myślisz. Tak, kobiety pragną seksu, ale nie tylko aktu. One pragną doświadczenia. Dla wielu kobiet seks zaczyna się w rozmowie, w spojrzeniu, w poczuciu bycia pożądaną, a nie dostępną.
Seksuolodzy często podkreślają, że kobiece libido jest reaktywne, a nie spontaniczne. To oznacza, że pragnienie pojawia się w odpowiednich warunkach, a nie zawsze znikąd. I tu pytanie do ciebie. Czy dbasz o atmosferę, czy tylko o moment? 5. Autentyczność zamiast perfekcji. To może być najbardziej wyzwalający punkt dla obu stron. Kobiety nie pragną ideału, pragną autentyczności. Nie musisz zawsze wiedzieć, co zrobić. Nie musisz być nieomylny, ale musisz być prawdziwy. Badania pokazują, że emocjonalna dostępność i szczerość zwiększają atrakcyjność bardziej niż pewność siebie udawana na siłę. To oznacza, że przyznanie się do niewiedzy często działa na twoją korzyść. 6. Bycie widzianą i słyszaną. Na koniec coś, co przewija się w niemal każdej rozmowie z kobietami w gabinetach seksuologów. Chcę być widziana taka, jaka jestem. Nie jako problem do rozwiązania, nie jako zagadka, ale jako człowiek z emocjami, potrzebami i pragnieniami. I paradoksalnie, kiedy przestajesz zgadywać, a zaczynasz pytać i słuchać, odpowiedzi same się pojawiają. Czego naprawdę pragną kobiety? Bezpieczeństwa, autentyczności, bycia wybraną, głębokiego kontaktu i seksu, który wynika z relacji, a nie ją zastępuje. Jeśli ten odcinek dał Ci choć jedną nową perspektywę, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu, który punkt był dla Ciebie najbardziej zaskakujący. A jeśli chcesz więcej takich rozmów, subskrybuj Echo Ciała, bo kolejne odcinki pójdą jeszcze głębiej. Do zobaczenia.